Specjalne podziękowania dla patronów, to dzięki waszemu wsparciu mogłem ograć tą świetną odsłonę Mortal Kombat, zamiast męczyć się z Mythology Sub-Zero i Sonya Blade Special Forces. Doceniam. Dzięki. Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane Console Edition. Ostatnio trochę zaczynam cisnąć tych gier konsolowych, zwłaszcza że teraz trochę mniej jest tytułów, które wychodzą i dzisiaj mam dla Was Mortal Kombat Shaolin Monks. Wiele osób się o to dopytywało, parę osób przy opisywaniu, omawianiu na Facebooku najnowszej części Mortala, czyli tej jedenastki. Sporo osób pytało, dlaczego nie wspomniałem o Mortal Kombat Shaolin Monks. No między innymi dlatego, że to nie jest kanoniczna część, to jest spin-off. I tutaj taka ciekawostka, bo jest to spin-off bazujący na części drugiej Mortal Kombat. Dlaczego akurat na drugiej? What? Dlaczego? Ano, okazuje się, że to jest ulubiona część Eda Boona. I to jest taka teraz ciekawostka, że ogólnie mam wrażenie, że wszystkie te gry, które powstają Mortal Kombat, są robione pod Eda Boona. To jest, jeżeli Ed Boon robi drugą część, to zróbmy spin-off na podstawie drugiej części. Jeżeli ulubiona postać Eda Boona to jest Skorpion, to wszystkie części Mortal Kombat dostają w kolekcjonerkach coś związanego ze Skorpionem. Jakby zupełnie nie jest to zrobione pod graczy, tylko mam wrażenie, że Ed Boon, ja to lubię, więc wy to dostaniecie, co lubicie. No ja niestety nie mogę z Edem Boonem tu się co prawda równać, ale w moim przypadku ja na przykład nie lubię Skorpiona, więc tak to jest. No. Mortal Kombat Shaolin Monks jest trzecią próbą podejścia do tematu tak zwanych gier Action Adventure, choć bardziej może to są, nazwałbym to troszkę bardziej może bijatyki chodzone. Po Mythology Sub-Zero i Special Force Sonya Blade zdecydowano się trzeci raz, jeszcze raz podjąć ten temat. Dwie poprzednie gry no nie były za dobre i były raczej dosyć potężne krapy. I okazało się, że za trzecim razem wyszło to naprawdę coś fajnego. Aczkolwiek mam tutaj dzisiaj, patrząc trzeźwym okiem, bo wtedy po premierze grałem, byłem zauroczony, natomiast dzisiaj patrząc trzeźwym okiem z perspektywy czasu, widzę mnóstwo rzeczy, które w tej grze w mojej opinii nie do końca wyszły, bądź nie do końca zostały dobrze ograne. Tak jak powiedziałem, jest to gra, która bazuje na drugiej części Mortal Kombat. Tutaj ta druga część Mortal Kombat z czasów, których ja jeszcze pamiętam, była chyba najbardziej tajemnicza. Już wyjaśniam, o co chodzi. W pierwszej części, jak wiecie lub bądź nie wiecie, turniej wygrał Liu Kang, pokonał Shang Tsunga. No i w drugiej części pojawia się kilka nowych postaci. Nie ma na przykład Kano i nie ma Soni, którzy są uwięzieni przy tronie Shao Kahna i nie było to do końca wyjaśnione, co tam się w zasadzie stało. I ta właśnie Shaolin Monks stara się troszkę odpowiedzieć na te pytania. Nie wszystkie, ale Jest widać, że jest tutaj to mocno nawiązane do drugiej części Mortal Kombat. I tutaj ponownie nie mogę się zgodzić z Edem Boonem, bo w mojej opinii z tej klasycznej trylogii Mortal Kombat druga część podobała mi się najmniej, według mnie była najsłabsza. <laughs> Także mam zupełnie odmienny gust od Eda Boona, także nigdy się nie dogadamy w kwestii kolekcjonerek i tam <laughs> spin-offów. Natomiast Shaolin Monks wyszedł całkiem fajnie. Mamy tutaj na początku możemy wybrać sobie jednego z dwóch bohaterów, jest to Liu Kang i Kung Lao i przewijają się w zasadzie wszystkie postacie z Mortal Kombat, które znamy. I będzie Johnny Cage, i będzie Reptile, i będzie Scorpion, Sub-Zero, Johnny Cage'a już wymieniałem chyba, Raiden, Sonya się pojawi, Kitana, Mileena, Goro, Kintaro, wszystkie postacie, które gdzieś tam przewinęły się w jedynce i w dwójce, tutaj się pojawią i to jest ogólnie, w mojej opinii jest to bardzo fajne, bo w tym momencie wraz z Shaolin Monks twórcy pokazali, jaki jest potencjał na historię w Mortal Kombat. I dopiero będziemy musieli czekać aż do dziewiątej części Mortal Kombat, żeby ponownie prześledzić fajną historię i potem od dziewiątej, 10. i 11 też podobno ma mieć świetną fabułę, także wszystkie te Mortale zaczynały, to trochę tak, że zawsze fabuła w bijatykach to była traktowana troszkę po macoszemu, tam Tekken, te wszystkie miały jakieś tam swoje historie, miały te swoje postacie, ale ta fabuła jakoś taka była zawsze miałka i lipna. I chyba Mortal Kombat 9 zaczął właśnie rozbudowę tej fabuły, która nie musi być wcale głupia, może łączyć się jakoś z tymi bijatykami, łączyć się z pojedynkami 1 na 1 i zrobić z tego całkiem wciągającą historię. Pamiętam, że w dziewiątce była świetna ta historia. No ale wcześniej właśnie Shaolin Monks pokazał, że tę historię można robić. Nie mogę tego samego powiedzieć o Mythologies Special Forces, bo tam no te fabuły niestety nie pykły <laughs> i wyszło to dosyć słabo. Także mamy dwóch bohaterów, Kung Lao i Liu Kang, którzy starają się ponownie powstrzymać Shao Kahna. Shao Kahn też tam otwiera specjalny portal. Nie będę wyjaśniał, o co chodzi, bo to jest trochę tak, że jeżeli chcecie poznać całą historię Mortal Kombat, no to warto poznać Shaolin Monks, chociaż to jest niby spin-off, ale ta historia jakby mocno się łączy z historią części drugiej, także tutaj jest to ogólnie jakoś tam powiązane. Gra, tak jak powiedziałem, nie jest typowym przedstawicielem gatunku bijatyk. Nie walczymy jeden na jeden, tylko biegamy po małych dosyć arenkach i walczymy z napotkanymi przeciwnikami. Przeciwników oczywiście jest kilku, możemy toczyć bitwę w 360 stopniach i Autorzy zadbali, aby na przykład taki Kung Lao, który ja akurat grając wybrałem Kung Lao, znaczy wybrałem Liu Kanga, nie grałem Kung Lao, miał te wszystkie swoje ciosy, które są charakterystyczne, czyli bicycle kick, fireball, wysoki, niski, ten taki kopniak z doleceniem, także wszystkie te elementy, wszystkie te ciosy, które znamy Liu Kanga i prawdopodobnie Kung Lao też, bo akurat tutaj może nie sprawdzałem Kung Lao, ale Liu Kanga zostały zawarte w tej grze, abyśmy poczuli ten właśnie klimat. Mało tego, mamy też taki specjalny pasek, po napełnieniu którego możemy wykonać Fatality na części wrogów. I to jest ogólnie dosyć ciekawe, bo Fatality możemy wykonać na tych mniejszych wrogach, na tych lojtasach i w dowolnym momencie. Znaczy nie musimy czekać, aż spadnie mu do końca energia, czyli możemy po prostu wykonać Fatality, wklepać sekwencję klawiszy i Liu Kang wykona jedno z chyba tam z czterech ma te Fatality, tam się je odblokowuje, ale chyba cztery ma te Fatality, o ile dobrze pamiętam. Dodatkowo jeszcze dodano kolejne opcje, jak się zapełni drugi pasek, czy jakoś tam, no, dwa paski, dostajemy możliwość tak zwanego Mutality, czyli takiego, można powiedzieć, Fatality na kilku przeciwnikach, czyli jeżeli mamy na przykład trzech przeciwników, to wszystkich kasujemy od razu. No i jeżeli jeszcze napełnimy trzeci pasek, mamy tak zwane Brutality, czyli nasza postać zyskuje super moc, że tak powiem, przez jakiś krótki okres czasu i może masakrować przeciwników. Dorzucono również możliwość podnoszenia broni białej. Broń biała, o ile dobrze pamiętam, pojawiła się dopiero w Mortal Kombat chyba 4, chyba w czwórce była broń biała. To mi zawsze nie grało. Broń biała w Mortal Kombat jest dla mnie kwestią dość drażliwą, bo później te nowe części na PlayStation 2, Deception, Armageddon i Deadly Alliance już miały tę broń białą, że oni wyciągali te miecze. Nie podobało mi się to. To było trochę zaprzeczenie całej idei Mortal Kombat, gdzie postacie nie walczyły białą bronią, tak? Od broni białej był Soul Calibur i radził sobie z tym doskonale, natomiast tutaj to był też taki moment, w którym zauważyłem, że Mortal Kombat zaczyna iść w złym kierunku. Zresztą od czasu Deadly Alliance jeszcze ok, ale potem Deception i Armageddon pokazują, jak coraz bardziej pogrążało się Mortal Kombat. W zasadzie nie wiadomo w czym, z takimi nietrafionych, że tak powiem, pomysłach. Natomiast tutaj no, możemy tą broń podnieść i czasami no, tą białą bronią powalczyć. Okej, gra jest ogólnie spoko, ale teraz co mi się w tej grze nie podoba, bo jest dużo rzeczy, które niestety mi się w tej grze nie podoba, ponieważ zastosowano respawn wrogów i to jest dosyć irytujące, bo lokacje są dosyć małe, często składają się z tam dwóch, trzech ekranów, wyjdziesz, wracasz i od razu są nowi przeciwnicy. Nie byłoby w tym nic złego, bo pokonując przeciwników dostajemy expa, który możemy przeznaczyć na nowe ciosy, nowe kombosy i tak dalej, i tak dalej. Ale irytuje mnie to, że za każdym razem musimy toczyć dość żmudne i męczące walki. Przeciwnicy mają na tyle sporo energii, że nie zabijamy ich dosyć szybko, tylko trzeba ten pojedynek trochę toczyć. I to jest dosyć irytujące, o ile na początku jeszcze to jakoś bawi, o tyle za którymś kilkudziesięciu, no za którymś tam razem z kilkudziesięciu zaczyna już trochę to męczyć i te pojedynki zaczynają denerwować i często się już omija tych przeciwników, bo szkoda na to czasu. Ja akurat miałem taką taktykę, że zazwyczaj te pojedynki dzieją się gdzieś, gdzie można przeciwnika zrzucić, więc ja po prostu ich zrzucałem gdzieś tam i oni sobie znikali. Co prawda wtedy nie dostajemy energii, bo tak za każdego przeciwnika dostajemy troszeczkę energii, w takim wypadku nie dostawaliśmy, ale no muszę przyznać, że to już mnie strasznie irytowało w którymś momencie, że cały czas ci przeciwnicy się odnawiali, cały czas trzeba było toczyć długie walki, to nawet nie były walki na kilka sekund, tylko kilkuminutowe walki, powtarzanie cały czas tego samego i tego samego. To już mnie strasznie, strasznie irytowało. To, czego nie wspomniałem jeszcze, to to, że też nie zadbano o to, abyś odwiedził wszystkie znane lokacje z Mortal Kombat 2 i jeżeli grałeś w drugą część Mortal Kombat, na pewno rozpoznasz tam te charakterystyczne lokacje z kwasem, czy tam z kolcami na suficie. I oczywiście tutaj też wszystkich tych pułapek można używać, tak? Czyli można wrzucać ich na kolce, można wrzucać ich do kwasu i tak dalej, i tak dalej. Zresztą są związane z tym jakieś tam zadania w poszczególnych lokacjach. Także tutaj muszę przyznać, że to jest naprawdę spoko. Co mi się jeszcze nie podobało? Ponieważ gra została wydana po Deceptions i po Mortal Kombat 4 i po Deadly Alliance. Była to dziewiąta część serii, przed Armagedonem jeszcze. Zadziwiające jest to, że gra, mam takie wrażenie, że działa w o wiele mniejszej rozdzielczości niż PlayStation, niż pozostałe gry na PlayStation 2. Mam wrażenie ogólnie, że działa w dynamicznej rozdzielczości i widać to czasami przy ekranach loadingu, gdzie załaduje się ekran w bardzo niskiej rozdzielczości i za chwilę się poprawia do wysokiej rozdzielczości. Mam wrażenie, że gra działa w o wiele niższej rozdzielczości niż to 720 na 576, tam te gry, które działały. I to strasznie irytuje, bo gra faktycznie, o ile na emulatorku jak sobie odpalicie, to będzie ok, natomiast jeżeli odpalicie ją na konsoli, to jest strasznie pomazana. Widać, że tam coś z tą rozdzielczością jest nie tak, że idą jakieś tam, coś tam się dzieje dziwnego. I dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że przecież te silniki z Deception i ten silnik z Deadly Alliance całkiem sobie nieźle radził, a tutaj mocno, w ogóle jest to dziwne, że obniżono tak jakość grafiki, bo ogólnie jeżeli chodzi o Shaolin Monks, to albo był niższy budżet, bardzo możliwe, albo po prostu zmniejszono ilość detali w grze po to, żeby to działało płynnie. I to jest dla mnie dość niezrozumiałe, bo porównując sobie z takim właśnie Deceptions, czy na przykład Deadly Alliance widać, jak i regres jest pod kątem graficznym. I ogólnie trzeba przyznać, że gra jest dosyć brzydka, żeby nie powiedzieć bardzo brzydka w stosunku do poprzednich części Mortala. Słuchajcie, nawet cutscenki, które w poprzednich Mortalach były fajne, ten filmik na początku Deadly Alliance, na przykład jak walczy ten Shang Tsung chyba z tym czarodziejem, nie pamiętam, jak on się tam nazywał teraz, nieważne. Był naprawdę fajny, to naprawdę fajnie wyglądało. A tutaj cutscenki, słuchajcie, cutscenki prerenderowane wyglądają gorzej niż grafika w czasie rzeczywistym z poprzednich Mortali, także coś jest na rzeczy. A ogólnie te cutscenki w czasie rzeczywistym to już jest w ogóle jakieś straszne barachło. Dziwię się dlaczego, no rozumiem, że tam jest większe te tła, ale tam te tła też nie zachwycają jakąś ilością detali, także wygląda to dosyć słabo i muszę przyznać, że z tych wszystkich części Mortal Kombat Shaolin Monks jest jedną z najbrzydszych i faktycznie miejscami wygląda po prostu paskudnie, zwłaszcza że nie za bardzo widać, co tam w ogóle na tym ekranie, co tam właściwie twórcy chcieli nam przekazać przez te pomazane piksele, ale jeżeli na to się przymknie oko, dostajemy całkiem fajną bijatykę z fajnym systemem i z postaciami, które myślę, że większość z Was doskonale rozpoznaje. Dodatkowo twórcy zamieścili całą, słuchajcie, tonę przeróżnych rzeczy do odblokowania i to jest później w częściach kolejnych Mortal Kombat też to będzie, tam te krypty, pamiętacie, że odblokowało się, a to jakieś fatality, a to postacie, a to jakieś tam grafiki koncepcyjne i tutaj w Shaolin Monks też twórcy zadbali o to, abyś miał masę, masę przeróżnych rzeczy do odblokowania. Są dodatkowe dwie postacie, które jeszcze można odblokować oprócz Liu Kanga i Kung Lao, także jest tam naprawdę dużo, dużo rzeczy, które można odblokowywać. Jest to gra, w którą kilkukrotnie trzeba co najmniej przejść, aby odkryć wszystkie sekrety. Mało tego, ponieważ w grze tak naprawdę możemy sterować dwoma postaciami. Gra została stworzona też do trybu kooperacyjnego, więc możecie zaprosić kolegę lub koleżankę. No i wtedy jedna osoba gra Kung Lao, druga gra Liu Kangiem i razem próbujecie przejść. I to jest już spoko, muszę przyznać. Brakuje mi takich kanapowych rozgrywek. Ja niestety nie miałem za bardzo z kim zagrać, bo Mariola nienawidzi Mortal Kombat, więc nie miałem za bardzo z kim pograć. Ale brakuje mi takich kanapowych rozgrywek właśnie za czasów PlayStation 2, właśnie jak Mortal Kombat, gdzie są takie bijatyki na dwie osoby z bardzo charakterystycznymi, znanymi postaciami, także obracamy się jakby w uniwersum, które doskonale znamy, ale mamy tutaj jakby tę zmienioną całą formułę, całą mechanikę gry. Brakuje mi takich gier, a Shaolin Monks jest jednym z takich fajniejszych właśnie przykładów, że można coś takiego fajnego zrobić, także jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo spoko.
Ja ogólnie bawiłem się świetnie, aczkolwiek mam tu jeszcze zastrzeżenie jedno do poziomu trudności, bo ogólnie gra nie jest za bardzo trudna. I może pojedynki z bossami, z którymi tam napotykamy, są dość ciężkie, bo tam wśród bossów i napotkamy Barakę, i Reptile'a, i Skorpiona, i Sub-Zero, i tak dalej, i tak dalej. I w sumie no, da się to przejść, nie jest to jakoś specjalnie ciężkie i niemożliwe do przejścia, natomiast mam spore zastrzeżenie do końcówki gry. Kiedy już dochodzimy do samego końca, mamy na jednym pasku energii pokonać trzech bossów. Jest to Shang Tsung, Kintaro i na końcu Shao Kahn. I tutaj już jest niestety, to już twórcy trochę przegięli pałę, bo o ile gra wcześniej nie jest aż tak wymagająca i przechodzi się ją płynnie, to w pewnym momencie, gdy dochodzimy do tych trzech ostatnich bossów, wzbijamy się po prostu z betonową ścianą twarzą, której nie możemy przebić w żaden sposób, bo no, wcześniej gra nie była taka wymagająca, dlaczego nagle jest? Więc no jest to ciężkie, da się to przejść, ale nie fajnie to zrobiono, zwłaszcza że nie ma checkpointu po każdej walce, więc jeżeli zginiesz na ostatniej walce z Shao Kahnem, musisz ponownie powtarzać wszystkie trzy pojedynki, i Shang Tsunga, i Kintaro, i Shao Kahna. I to jest dosyć irytujące, chociaż jak pamiętam doskonale, gdy graliśmy na Amidze z Arkiem i ze Zbylem w Mortal Kombat na Amidze, pamiętam, że pokonanie Kintaro i Shao Kahna było nie lada sztuką, o ile Kintaro jeszcze się czasami dawało pokonać, o tyle Shao Kahna, no to już nawet nie pamiętam, czy nam się udało kiedy. Kilka razy pewnie tak, ale było to ciężkie. Ogólnie tam ten Mortal Kombat 2 był na single player był trudniejszy niż na przykład pierwsza część Mortal Kombat. I tak tutaj też jest to dosyć ciężkie i trudne i muszę przyznać, że to jest takie trochę nie fair w stosunku do gracza, bo gra w żaden sposób nie przygotowuje go na ciężkie pojedynki, raczej są te pojedynki dosyć proste i nagle dostajesz cyk, dostajesz taką, tak jak mówię, no betonową ścianę, którą ciężko przebić. To mi się ogólnie też nie podobało. Można było to lepiej rozorganizować, chociażby checkpoint po każdej walce już by załatwił sprawę, a tak mamy dość trudne zakończenie i podejrzewam, że na tym się wielu graczy wyłoży i po prostu nie ukończy gry, bo nie będzie miało możliwości czy też umiejętności, żeby to dokonać. Jeżeli tak spojrzymy na całokształt, to Shaolin Monks jest całkiem fajnym spin-offem i chętnie bym zobaczył więcej tego typu gier, na przykład na PlayStation 4 już w normalnej rozdzielczości. Natomiast faktycznie z tych wszystkich gier, które próbowały zrobić coś nowego z Mortal Kombat, no to Shaolin Monks się zdecydowanie wyróżnia i błyszczy, bo i Special Forces, i Mythologist to są takie gry, których w sumie nie warto wspominać nawet.
Natomiast no tutaj się udało. Natomiast no, też jest, podoba mi się to, że jest ta fabuła, że jeżeli znasz trochę Mortal Kombat 2, nawet warto sobie nawet zagrać kilka rundek w Mortal Kombat 2 tego klasycznego przed zagraniem Shaolin Monks, aby przypomnieć sobie chociażby te lokacje, postacie, które występowały, bo te wszystkie te postacie oczywiście w tej części się znajdą. Gra ma wady, no tak jak mówię, nie jest to najlepsza część Mortal Kombat, najlepsza część z tych bieganych owszem, ale najlepsza część zdecydowanie nie. Jedna z najbrzydszych, ale mimo to fajnie się w to gra, fajnie się w to gra, bo jest to, no, aha, no jeszcze jedną mam wadę, oczywiście, zapomniałem. Z racji tego, że gra bazuje na zdobywaniu umiejętności, to znaczy z czasem dostaję umiejętność, nie wiem, podwójnego skoku, odbijania się o ściany, czy wchodzenia po ścianie. I jest to ok, bo w sumie to jest troszkę taka, można powiedzieć, Castlevania, Metroidvania, że nie dostaniesz się gdzieś, dopóki nie odblokujesz pewnej umiejętności. I tutaj jest ten problem, że bardzo często gra nie daje nam żadnych informacji, gdzie dalej iść. W pewnym momencie trafiamy do takiej lokacji, gdzie są przeróżne portale przenoszące nas do różnych części świata Mortal Kombat i nie do końca wiemy, gdzie iść ani co zrobić, bo czasami zdobywamy jakąś umiejętność i ona nam umożliwia dostanie się gdzieś. Tylko nie wiesz gdzie. Więc chodzisz po tych lokacjach, szukasz, nie możesz, nie jesteś w stanie ogarnąć. Ja miałem taki problem, że błądziłem, nie wiedziałem, gdzie mam iść. Jest taki jeden moment w tej grze, w Mortal Kombat Shaolin Monks, że zdobywasz jedną umiejętność i tak naprawdę musisz tą umiejętność zaraz wykorzystać, żeby zdobyć drugą umiejętność. Ale tak nigdy nie było, więc zdobywasz tą umiejętność i chodzisz po tych, gdzie tu ją wykorzystać. I potem się okazuje, że zaraz w zasadzie obok powinieneś ją wykorzystać, ale nie, tego nie wiesz. Nie potrafisz tego, znaczy ja nie potrafiłem samemu tego odkryć, gdzie to trzeba iść. To mnie strasznie, strasznie czasami irytowało. I tak z ciekawości sobie patrzyłem na internecie, czy wiele osób miało z tym problem i faktycznie niektóre zadania są niejasne, może nie tyle niejasne, one są w ogóle niewyjaśnione. Pod koniec gry, żeby zniszczyć takie dwa kryształy i dostać się do ostatniej areny, gdzie jest Shang Tsung, musimy mieć taki topór. I aby ten topór zrobić, to aby ten topór mieć, to trzeba najpierw ten topór wykonać. I gra nie daje ci żadnych sygnałów, że aby to zrobić, na takich hakach, które wiszą z sufitu, musisz powiesić dwóch przeciwników, którzy spowodują, że to się obniży. Tego nie wiesz. I bardzo często jest tak. I patrzyłem sobie na internecie, jest masa pytań właśnie ludzi, którzy nie wiedzą, jak na przykład stworzyć ten topór, jak to wykonać. I to jest jedna z takich bolączek Mortal Kombat, że nie do końca wiadomo, o co chodzi. Niepotrzebne takie tajemnice tak naprawdę, w mojej opinii, bo gra nie jest grą przygodową. To nie ma być tytuł, nie wiem, na miarę dochodzeń z Wiedźmina. To jest gra zręcznościowa, gdzie powinno być to płynne, tak? Także jakby dodali ten znacznik albo nawet tekstowo napisali, co trzeba zrobić, no to nikogo by nie bolało. Wcale by ta gra nie była prostsza, A jedynie można było uniknąć sporej irytacji podczas grania. No ale tak nie jest. No, to są jeszcze czasy, kiedy nie było tak zwanych DLC-ków, nie było patchy, grę kupowałeś na konsolę, na PlayStation 2 na płycie i ona była od początku do końca ukończona. Jak coś było skopane i nie dało się jej skończyć, to niestety nie dało się jej skończyć. Nie można było tego w żaden sposób obejść. Niemniej, czy polecam Mortal Kombat Shaolin Monks? Tak, zdecydowanie tak. Jeżeli lubisz Mortal Kombat, moja jest to jedna z moich ulubionych bijatyk obok Soul Calibura, także ja uwielbiam Mortal Kombat. Chociaż nie mam klapek na oczy i widzę wady każdej części, tak samo jak nie lubię, nie wiem, Armageddon, który jest no, kanoniczny, ale muszę przyznać, że Armageddon jest strasznie słabym Mortalem i jest ogólnie straszny syf. Ale jeżeli lubisz Mortal Kombat, lubisz te postacie, chciałbyś się dowiedzieć troszkę więcej na temat tej historii, co się stało pomiędzy pierwszym a drugim turniejem, no to Shaolin Monks troszkę te karty odkrywa i troszkę się tam więcej dowiesz. Natomiast no, jest to fajna, fajna chodzona bijatyka z postaciami, które znasz, w uniwersum, które znasz. I jeszcze spotkasz na swojej drodze też masę różnych postaci, które kojarzysz. Także jest to naprawdę fajny spin-off i muszę przyznać, że wyszedł on zdecydowanie dobrze, czego nie mogę powiedzieć oczywiście o Mythologies i Special Forces. To tyle. Pozdrawiam nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.